Cześć, słuchajcie, z tej strony Jasiek, dzisiaj ze mną jest Fly si.
Siemano.
I dzisiaj, słuchajcie, będziemy kupować karnet bojowy, tak. Już sobie właśnie wchodzimy w ten karnet, oto, piękny. Podajcie też do Flysiego na kanał oczywiście. Ostatnio nagrał odcinek i chyba kup karnet bojowy, nie?
No.
A, potwierdź zakup. No i sobie to przelecimy, co nie?
No jest gotowe.
Gotowe? Pierwsze. Dalej.
Maja. Agent Skórek.
Agent Skórek. Życie pomagiera. Walizka, nieźle. I to jest też do agenta Skórka. Mamy malowanko do Skara. Bardzo fajne. Pomagier. Mo muzyczka. Dalej. O, fajne, fajne, fajne. To mi się, posłuchajcie, bardzo podoba. Dobra, dalej. Sztandar. To akurat nie jest aż takie fajne. No, to mi się już bardziej podoba. To jest chyba do Brutusa, ta. O, to, to jest dobre, to jest dobre. I walizeczka, walizeczka, walizeczka. No,
Walizeczka, super.
no hajsik.
Hajsik.
<laughs> Okej, i mamy tutaj kolejny sztandar. Górski nalot.
I...
To jest chyba miejscówka rekin, jak widzisz. Nie, to jest chyba grota.
No. Nie wiadomo. W każdym bądź razie kolejny jest Brutus.
I Brutus. No i mamy malowanko, malowanko. To jest fajne malowanko, dynamit.
Dynamit.
O, sztandar. Serce dynamiczne. O, i tutaj słuchajcie, rzecz, y, lotnia, którą, której prawdopodobnie będę używała przez cały sezon. Malowanko lama.
Można na niej siedzieć jako, jako pierwsze. To jest ekran wczytywania.
No. T N T kły. A, to jest do T N T-ny, którą dostanę. O, to też jest niezłe, nie? To jest wybuchowy skok. A tu mamy szalony wybuch. Też niezłe.
Jest bananek, skórek, styl duch.
Kurek ducha. Styl mroka chyba... Nie, stylu mroka jeszcze nie będę mógł odblokować, ale mamy tak czy siak plecak.
Plecak.
No fajny nawet, nie?
No.
To jest dynamit. No. O, i tutaj mamy cieszynkę fajną.
Cwaniak.
No.
Spoko cieszynka.
I T N T na odblokowaliśmy, nie? Miał. Mamy tutaj
Tęczowy mięśniak.
tęczowy mięśniak. Malowanko do Skara, bardzo fajne, bardzo fajne.
Mm. Z łapkami. Jak widzicie, przechodzą.
No. No, dalej. O! Fajne, nie?
No.
Kocie figle. <laughs> Fajna nazwa. Okej, dalej. Miał!
No dobra.
Dobra, kolejne.
To mi się, słuchajcie, podoba.
No i... O nie, kontroler.
Nie no, to takie, słuchajcie, zawodzące. O, to jest fajne, nie?
Jakiś lag. No.
Dobra. I przechodzimy dalej. To oczywiście też jest dobre. To jest, słuchajcie, chyba do tego, no. Yy, do, Boże, co ja gadam.
Mięśniaka.
No. O, i mam piękne malowanko ryby.
Hmm.
Duch. Okej. Okej, i przechodzimy dalej. O, to jest właśnie to, czego będę zawsze używał. Mm.
Z literkami.
No.
Nie wiem, czy widzicie.
Tutaj mamy, słuchajcie, sztandar. Łapki i pazurki. To jest, słuchajcie, fajne. I mój, mój ulubiony skin w całej grze.
No.
To jest osiemset fałdolców, słuchajcie. Jest, słuchajcie, mój ulubiony skin w całej grze. Okej, przechodzimy.
Mięśniak.
Miau!
Każdy, kto też lubi mięśniaka, zostawia łapkę w górę.
I słuchajcie, ostatnie.
I osiemset fałdolców.
Odbierz. Odbierz. No i wszystko.
I karnet już jest kupiony.
Teraz wstecz, tak?
No.
I teraz, słuchajcie, patrzymy szafkę, nie? Szafka. Skiny. Oj, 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 tu jest, tu jest duży wybór, nie?
Hmm. Mięśniaczek oczywiście, ulubiony skin Jaśka.
Mięśniaczek. Mięśniaczek. Lotnie, no, którą lotnię wybrać? Słuchajcie, ja sobie taki fajny kombo zrobię trochę.
Kilofy.
Kilofy, kilofy. Jakiś inny jest? Tak.
Ten.
No.
Do mięśniaka.
Do mięśniaka oczywiście.
Motek jest dużo, ale będziemy zmieniać tylko jedną na łapki i pazury, aby nie przedłużać.
No. Plecak. Słuchajcie, to jest styl cały miałśniaka, jak widzicie. I emotki, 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 emotki. Łapki i pazurki, nie?
No.
Pokażcie sztandarem, mordy. Sztandary. To, słuchajcie, to już wszystko mam. Tutaj nawet nie muszę plusować, prawda? W ekwipunku.
Łapki i pazury.
Ankierę, kierę. A wyjdź. Słuchajcie, ja, słuchajcie, ja już się z wami żegnam, więc do widzenia, pa pa!